To już taka pomału staje się naszą tradycją, bo to już chyba jest czwarta choinka, którą tutaj na ten oddział dostarczamy. No, niewiele od nas to kosztuje wysiłku, a możemy dostarczyć trochę radości na, na, na oddział pediatrii.
A skąd ta choinka? Jaka jest jej historia?
Ta choinka to jest no, jedna chyba z najbardziej ekologicznych choinek, ponieważ jest z naszych opolskich lasów, z, z przydrożnych zadrzewień, które idą pod, pod, do usunięcia wiosenne. W ramach wiosennych czyszczeń zostają usuwane takie, takie właśnie odrosty, z których no, możemy, możemy wycinać. Bardzo dużo jest importerów choinek zagranicznych, które niektóre są już ścinane w październiku, na początku listopada i dostarczane do, do dużych marketów. Nasze choinki polskie z polskich lasów są na pewno najbardziej ekologiczne, a po świętach mogą zostać wykorzystane poprzez odstawienie na przykład do zoo czy do innych organizacji, które trzymają zwierzęta, które, które te choinki są przysmakiem dla tych zwierząt.
Dzisiejszym dniem zaczynamy okres przedświąteczny. Dzisiaj obchodzimy Dzień Choinki. Nadleśnictwo przekazało nam choinkę. Po południu Fundacja doktor Klaun rozświetli choinki przed szpitalem. Spływają do nas dary z różnych organizacji, miejsc. Dzisiaj przedszkole numer sześćdziesiąt trzy przekazało dary dla dzieci, które święta spędzą w szpitalu. Zapowiedziała się również parafia z Falkowic. No a jutro czekamy na Świętego Mikołaja.
To jest bardzo ważne, żebyśmy mieli to samo, co się dzieje na bieżąco w każdym życiu, też kontynuowali to tutaj w oddziale, bo święta, no niektórzy nie będą mogli spędzić w domu albo przychodzą na jakiś ten okres adwentu tutaj. I ta atmosfera w oddziale, jeżeli to nie są takie suche mury, to zawsze jest, myślę, bardzo ważne, bo dzieci też no, do południa mają jakieś badania, coś się dzieje, po południu często ten oddział trochę tak oddycha, jest trochę spokojniej, no i fajnie, jeżeli mamy tą atmosferę zbliżających się świąt.
Jakie tutaj trafiają dzieci do tego oddziału?
U nas trafiają tak naprawdę wszystkie możliwe dzieci z całej Opolszczyzny i leczymy bardzo szerokie spektrum różnych chorób, od infekcyjnych przez gastroenterologię, diabetologię, problemy kardiologiczne, nefrologiczne, neurologiczne. Tak naprawdę wszystkie dzieci, trudniejsze przypadki z całego województwa do nas trafiają. No i oczywiście tutaj z okolic wszystkie dzieci z infekcjami i z doraźnymi problemami. No i prowadzimy diagnostykę też tak naprawdę z bardzo różnych dziedzin pediatrii. Mamy dobrze funkcjonującą szkołę tutaj szpitalną i z tymi pedagogami współpracujemy, mamy psychologów. No, dzieci to wymagający bardzo pacjenci i zdecydowanie odbierają każdy nasz nastrój. No i nie można tylko być, prezentować suchej wiedzy, no trzeba z nimi tą współpracę na co dzień dobrze nawiązywać.
To dopiero początek, więc na pewno będzie się sporo działo jeszcze w szpitalu dla naszych pacjentów.
Jakie to ma znaczenie dla tych pacjentów?
Na pewno odciąga trochę od choroby i daje taką siłę na zwalczenie choroby, która sprowadziła ich tutaj do nas do szpitala. I no, mogą ten okres świąteczny, przedświąteczny spędzić w miłej atmosferze. Tak.